Materiał przeznaczony wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz być pełnoletni w kraju, w którym przebywasz, aby kontynuować oglądanie.
Strzałka Mora to już dzisiaj druga degustacja na kanale pojawiła się marki Jose L. Piedra, cygara. Także to by było takim tytułem wstępu, co dzisiaj będzie Jose L. Piedra La Madrid, Jose La Madrid Piedra, tak się nazywa marka cygara. Dostępna między innymi, a zwłaszcza na cygaro kropka p l, reklama. Kosztem oczywiście takiego cygara to jest między dwadzieścia a trzydzieści złotych. Najtańsze kubańskie cygara dostępne na rynku polskim. No. Produkowane w firmie La Corona. Marka powstała, też firma powstała w dziewiętnastym wieku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku Jose L. Piedra przejmuje zakład Jose La Madrid dokładnie i produkuje w regionie Vuelta Arriba i Remedios. To tyle z tytułem wstępu. Zobaczmy, jak się prezentuje cygaro, które dla Was przygotowałem. I co, do zobaczenia na materiale de, tym degustacyjnym części praktycznej, prawda? To by było na tyle w tej części. Ja się z Wami już powoli żegnam i serdecznie zapraszam na część praktyczną. Strzałka.
Degustacja właściwa tegoż oto Jose L. Piedra. Sobie zobaczę, czy o, tak jest świetnie. Świetnie tego całego cygara. W formie moim zdaniem robusto. Chociaż tutaj e, można się łamać, że to jest La Petite, Petit Corona. Chociaż w, w części teoretycznej wam pokazałem to wszystko. Powiedziałem kilka słów na temat Jose L. Piedra. Za, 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 za. Przepraszam. Zobaczmy, jaka jest tercja pierwsza. Jest, jak to wygląda, jak to smakuje. Ale zanim sobie roz, pozwolę rozpakować cygaro, w tym sensie rozpalić, zobaczmy, co tutaj jest w aromacie. Bardzo przyjemny, delikatny, tytoniowy aromat. Skojarzenie mam z pomarańczami. No i tyle by było. I to skoro mówię aromat, to zobaczmy sobie, jak to będzie smakowało w... Znaczy, jak to będzie miało dokładnie cuk.
Wydaje się być, że cygaro jest dobrze zbite, że ma taki lekki, dosłownie taki lekki, jakby powiedzieć, powiedzieć stop delikatniej, jak to określić ładnie, no, że jest cuk, ale to taki bardziej jakbyśmy pili przez słomkę, o. To typu shake i tak dalej, o to mi chodzi. To jest moim zdaniem najlepsze porównanie, że picie shake'ów, nie? Rozpalmy. Tych pomarańczy, których mówiłem, nie ma, ale jest za to tytoń i taki poczucie, że to jest, że to cygaro jest takie cięższe. Być może wynika to z tego faktu ubicia tych części składowych, czy mam tu na myśli wraplera. Dokładnie. Ja sobie mam większą zapalniczkę. Biały dy, no, tytoń, znaczy dym tytoniu. Tytoń jest te, tego koloru. Moim zdaniem idealnie, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o... Czekajcie, sobie tylko zbliżę tutaj. Przepraszam, że mi się wydaje, że chyba dobrze to zbi zbiło. Dobra, tercja pierwsza. Dość delikatne. Moc tytoniu, moc cygara bym powiedział, że to jest pomiędzy nisko-średnią, nisko-średnią, a niską. Dość delikatnie się pali już, patrzcie jak się opaliło. Mimo że opalałem dokładnie. Dobra, to tyle w części w tercji pierwszej. Widzimy się za chwilę w tercji drugiej. Tercja druga cygara Jose Piedra w formacie moim, moim zdaniem La Petite Corona łamane na Robusto. Proszę bardzo, już jest druga tercja.
Aromaty, które się teraz pojawiły po dłuższym paleniu, to oczywiście trawa, tytoń. Pomarańczy akurat nie mam, więc to by było tyle, jeżeli chodzi o degustację. <coughs> Nie było mnie pół godziny. Sobie powoli delektowałem się tym cygarem. Zauważyłem, że ono jest takie fajne, zdecydowanie dobrze zbite, ale też i mające cuk dobrze zrobiony. Jak mogliście zobaczyć, biały dym idealny, który jest, jeżeli chodzi o takie krótkie, robustowe, czy też petit, little, little, little corona. Ja to mówię petit, czyli mała korona. Idealne cygaro dla osób, które chcą wejść w świat cygar, to jest moje zdanie, które mają w budżecie dwadzieścia dwa złote, od dwudziestu dwóch do trzydziestu złotych. Nie jest złe, jest fajne, jest dobrze zbite cygaro, które warto moim zdaniem sobie kupić na początek, by sprawdzić, by sobie e, nauczyć się delektować, by sobie na, by się nauczyć delektować takim cygarem. Czas palenia, który daje moim zdaniem, to jest na pół godzinki spokojnie, sobie zaraz spalę, do, dokończę. Mm. Zdecydowanie lepsze niż pierwsza część, pierwsze cygaro Jose L. Piedra. No cóż, dajcie znać, czy takie cygaro paliliście z taką, takim ringiem, takim nie ringiem, tylko z tak, taką, mogę powiedzieć, obwódką, z takim pierścieniem, nazwijmy to fachowo. Czy też nie, mniej fachowo, o to mi chodziło. Dajcie znać, czy takie cygaro paliliście, co o nim sądzicie. Oczywiście sekcja komentarzy jest wasza. Możecie mi pisać komentarze związane z poprawą jakości i tak dalej, i tak dalej. Komentarze są mile widziane, ja chętnie czytam wszystkie i staram się odpowiadać na bieżąco. Oczywiście dziękuję za wyświetlenie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Strzałka to mówiłem ja, Marko z kanału Marco Kamionko. I do zobaczenia na filmikach. Oczywiście przypomnę, że możecie do mnie pisać uwagi, jeżeli się wstydzicie na zostawić swój komentarz do mnie na do mnie na profilu społecznościowym. Oczywiście linki w opisie. Strzałka, cześć!